Na pewno, gdy pojawiła się propozycja gry w Rakowie, ucieszyłem się, ponieważ jest to klub, który w ostatnich latach niesamowicie się rozwinął. Naprawdę sprawia tutaj wrażenie klubu dobrze poukładanego i dostając telefon z propozycją, nie zastanawiałem się długo i cieszę się, że już tutaj jestem i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Ostatni czas nie był dla mnie zbyt udany ze względu na moje problemy ze zdrowiem, ale te wszystkie kłopoty, mam nadzieję, że już są za mną i będę chciał grać dla Rakowa jak najlepiej, pomagać drużynie w zwycięstwach, strzelać bramki. Głęboko w to wierzę, że tak będzie. W Rakowie mam wielu znajomych, z którymi gdzieś grałem w różnych klubach, spotykałem się z niektórymi w reprezentacjach młodzieżowych, dlatego wiem, jak tutaj wygląda współpraca, jakie tutaj są warunki, także już nie mogę doczekać się pierwszego treningu i tyle. Na pewno pozycja w tabeli Rakowa jest bardzo wysoka i to cieszy, ale przekazano mi też, jakie tutaj były cele klubu przed rozpoczęciem sezonu. Twardo stąpamy po ziemi i po prostu trzeba grać o zwycięstwo w każdym meczu. Zobaczymy, co to przyniesie na koniec sezonu. Jeśli chodzi o infrastrukturę, to wiadomo, że jest tutaj wszystko na razie placem budowy, ale to tak jak ze wszystkim, tak jak z drogami, tak jak z domami, zawsze na początku trzeba trochę przecierpieć, żeby później było wszystko ładnie, także myślę, że czas działa na korzyść tego klubu i za jakiś czas wszystko będzie tutaj na miejscu i infrastruktura będzie spełniała oczekiwania wszystkich. Z Ladislavsem już rywalizowaliśmy kiedyś, kiedy on grał w Termalice, ja z różnymi klubami też grałem przeciwko niemu, także cieszę się, że jesteśmy w jednej drużynie. Z kilkoma Łotyszami też już kiedyś grałem. Są to bardzo, bardzo pozytywni ludzie, także nie mogę się doczekać już poznania go i na pewno naszym celem będzie rywalizacja, ale to wszystko będzie z korzyścią dla drużyny, żeby po prostu Raków grał jak najlepiej, miał jak najlepsze wyniki.